Dzień dobry. Wracam w czapce, bo pogodę mamy niepewną. Przełom maja i czerwca przywitał nas bardzo obfitymi opadami, które z jednej strony były wyczekiwane, ale niestety przyniosły również podtopienia yy, i przynoszą też straty ogrodowe, bo przyspieszona wegetacja, taka intensywna wegetacja związana z pogodą, z deszczem, sprzyja również rozwojowi wielu organizmów, które, dla których rośliny są pokarmem. I jedną z takich grup organizmów, o której dzisiaj opowiem, są ślimaki. Zapraszam. Słuchajcie, kiedyś prowadziłam takie fajne zajęcia edukacyjne z koleżanką Hanią, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Prowadziłyśmy zajęcia o ślimakach. I z tamtego czasu pamiętam sporo informacji na temat ślimaków. Ślimaki, na przykład wstężyki, możemy hodować. Podobno możemy je jeść. Ja nie wiem, bo nie próbowałam wstężyków. Natomiast jest to najbardziej popularny ślimak, e, najbardziej powszechnie występujący, ale też niestety no, czyniący nam straty w ogrodzie, e, ponieważ większość ślimaków zjada nie tylko resztki roślin, nie tylko glony, nie tylko rozkłada materię organiczną, co w gruncie rzeczy sprzyja powstawaniu humusu i powstawaniu um, y, żyznej gleby. Natomiast żywią się też niestety ślimaki młodymi liśćmi. E, niektóre rośliny oczywiście smakują im bardziej niż inne. Ja zauważam największe straty u siebie właśnie po tych deszczach, jeśli chodzi o rośliny takie ozdobne, to smakują im jeżówki, smakują im ostróżki, smakują im nawet, słuchajcie, wydawać by się mogło, no nie wydawać, na pewno, trujących konwali, czy też host.
Zjadają nam dużo te ślimaki, nie lubimy ich, zbieramy je. A więc wstężyki niestety należą do takich ślimaków, których chcemy się z ogrodu raczej pozbyć niż je hodować. I w Polsce występują trzy gatunki wstężyka. Mamy wstężyka ogrodowego, mamy wstężyka gajowego i mamy wstężyka austriackiego. Ja tutaj Wam podlinkuję oczywiście filmy, gdzie możecie sobie więcej o tych gatunkach poczytać. Ja przynajmniej dwa z tych trzech, z dwoma z tych trzech spotykam się na co dzień, a więc z tym gajowym i z tym ogrodowym. Ich jest naprawdę bardzo dużo teraz po deszczach. Jak ja sobie z nimi radzę? No w ogóle radzę sobie z wszystkimi ślimakami w ten sposób, że zbieram je i wynoszę je w takie miejsce, gdzie wiem, że się zajmą nimi ptaki. Raczej staram się nie używać chemii na ślimaki w ogrodzie, bo ta naprawdę skuteczna chem-, chemia, czyli ten metaldehyd, który rzeczywiście te ślimaki skutecznie zwalcza, jest również niebezpieczny dla roślin. A ja tutaj chcę mieć zdrowe rośliny i takiej chemii nie używam.
Inne takie mniej drastyczne sposoby zwalczania ślimaków, czy też niedopuszczania ich do roślin jest na przykład stosowanie mączki bazaltowej, skorupek jaj, różnego rodzaju innych zabezpieczeń. Natomiast jeśli tych ślimaków jest bardzo dużo, no to często po prostu trzeba je wyzbierać.
I również ta, takie, takie rozwiązanie polecam moim klientom. Oczywiście dla mięsożerców ślimaki można jeść. Również wstężyki podobno są smaczne, jakkolwiek nie wiem, nie próbowałam, poczytajcie o tym więcej, nie będę tego rozwiązania <laughs> polecać. Na pewno smaczne są winniczki, ale winniczki są tym rodzajem, który jest właściwie bardziej, czy też nawet najbardziej pożyteczny z tych ślimaków, które występują w naszych ogrodach. On jest objęty częściową ochroną. To jest największy lądowy ślimak tutaj u nas w Polsce. I ślimaki winniczki rozprawiają się z kolei z tymi bardzo nielubianymi pomrowami, a więc ślimakami bez skorupy. Tych ślimaków też spotkamy w naszych ogrodach bardzo wiele i bardzo ich nie lubimy.
Jeśli chodzi o pomrowy, to również mamy wśród pomrowów zarówno gatunki bardziej przyjazne ogrodom, jak na przykład pomrów czarniawy, który to też głównie zjada te rozłożone już resztki roślin, a więc jest pod tym względem pożyteczny, bo usuwa nam tą gnijącą materię organiczną z grządek, zamieniając ją na, na humus. Natomiast ja na razie takich własnych obserwacji nie mam, żeby te ślimaki czyniły więcej dobra niż zła, więc ja, tak jak mówię, staram się je łapać. Oczywiście zawsze używając do mm, obchodzenia się ze ślimakami rękawiczek, bo ślimaki również mogą roznosić różnego rodzaju pasożyty. I mimo że wiemy, że śluz ślimaka sam w sobie jest używany w kosmetyce i w medycynie, ma bardzo dużo pozytywnych właściwości, jeśli chodzi właśnie o gojenie się czy polepszanie stanu skóry człowieka, no to jednak chyba zawsze lepiej używać rękawiczek do obchodzenia się ze ślimakami, bo ten śluz jest taki po prostu nieprzyjemny. I jak mamy tych ślimaków dużo do zebrania, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sto czy nawet więcej, no to po prostu nie wyobrażam sobie robić tego bez rękawiczek. A więc y, zbieram te ślimaki wszystkie do, do jakiejś miski, do jakiegoś wiadra i w momencie, kiedy mogę je wynieść w takie miejsce, gdzie zajmą się nimi ptaki, czy to do zaprzyjaźnionego gospodarstwa, gdzie hodowane są kury na przykład, czy też kaczki biegusy, które są chyba najbardziej skutecznym, takim naturalnym, biologicznym sposobem zwalczania ślimaków, no to wtedy je tam zanoszę i jest wielka wyżerka. Niestety nasza natura nie jest skonstruowana w taki sposób, że żyją tutaj sami roślinożercy, ale mamy też mięsożerców i jeżeli chcemy świadomie ogród uprawiać, to musimy wykorzystać te procesy naturalnie występujące w naturze, żeby się właśnie z, z takimi organizmami jak ślimaki rozprawić. I przypominam, nie chodzi o to, że my mamy każdego napotkanego ślimaka w okresie suszy na przykład tępić, tylko patrzymy, obserwujemy. Obserwacja jest takim najlepszym sposobem, najlepszą metodą badawczą. Jeżeli rzeczywiście widzimy nadmierny rozwój tych organizmów, który zagraża naszym uprawom, wtedy należy się tych ślimaków w jakiś sposób pozbyć. Naszymi sprzymierzeńcami oprócz um, kaczek biegusów są w naturalnej, w naturalnym środowisku drozdy oraz na przykład żaby, ropuchy. A więc te organizmy też nam mogą pomóc w takiej biologicznej walce ze ślimakami. Starajmy się dla nich tworzyć też środowisko życia. Nie każdy teren podmokły czy taki bardziej wilgotny na, na naszym, w naszym ogrodzie, na naszej działce, to jest teren, który trzeba osuszyć, bo właśnie tam będą zarówno te ślimaki, jak i te żaby przebywać i ten system, o ile nie jest przez nas zakłócany, czy nie jest zakłócany właśnie przez jakieś takie nie, nie, nieregularne deszcze, to będzie się sam regulować. No i cóż, ja wracam do upraw. Jeszcze tych ślimaków trochę zostało, chociaż jest ich trochę mniej. Niestety mm, przewidywane są dalsze deszcze, a ja słyszałam nawet o tym, że w lecie mają być w Polsce powodzie. Więc trzymajmy się bezpiecznie, obserwujmy, monitorujmy i stosujmy takie sposoby, które nie zagrożą tym naszym cyklom pokarmowym, temu obiegowi energii i materii w ogrodzie, a będą je wspierać. Miłego weekendu, do zobaczenia. Pa.